Ale jaja, ty zmęczył mnie jak nie wiem. Ręka mnie boli. O, jest, co tu <laughs> Ja wierzę, rzut po tamtym. Co to było? Ja walę. Ja pieprzę, już ja się zmęczyłem, bo przed chwilą zaciąłem karpia niestety. To wam już powiem. Holowałem go, ale spadł. Przetargał mnie, mocno mnie zmęczył, a teraz rzut po nim na Great Fisha strzelił taki szczupaczek. Dobra, zaraz wam go pokażę z bliska jeszcze. Jest tak dziwnie zapięty, bo kurczę... Czekajcie, patrzcie, to zbrojkę dla pewności wbiję w gumę, żeby mi nie zrobił krzywdy dziadyga. Czekajcie, drugą ręką go. Dobra, może go od razu wypnę. No. Greatfish. I taki. Myślę, że pod 7 dyszek, może akurat 70, 71. Piękna ryba. No to co? Buzi i do wody. Buziak. I leci. Fajowo. Jeszcze raz. Guma, a brudna woda, ale spróbowałem czymś trochę naturalniejszym i jak widać rybę też dało.